A co jeśli powiem Ci, że ten mały gadżet rozwiąże wszystkie Twoje problemy z zasięgiem Wi-Fi? Wspólnie z firmą A V M, która jest sponsorem tego materiału, zapraszam Was do wzięcia udziału w konkursie. Z okazji dwudziestych urodzin routerów FRITZ!Box do rozdania mamy pięć wzmacniaczy sygnału FRITZ!Repeater, do tego głośniki J B L i pyszny popcorn prosto z Berlina. Okej, ale wróćmy na chwilę do tego małego cudeńka. To niewielkie i poręczne urządzenie wystarczy wpiąć do gniazdka, połączyć z domowym routerem za pomocą przycisku W P S i gotowe. Od tego momentu wzmacniacz będzie zwiększał zasięg Wi-Fi w Twoim domu i zapewni wyższą prędkość podczas przeglądania internetu, oglądania filmów i grania. Zobaczcie tylko, jak przyspieszyła moja sieć, gdy wpiąłem wzmacniacz do gniazdka w pokoju oddalonym o około osiem metrów od głównego routera. A na drodze znajdują się dwie ścianki działowe. Co ważne, FRITZ!Repeater tysiąc dwieście A X zwiększa zasięg Wi-Fi oraz obsługuje Wi-Fi sześć, zatem spełnia wymogi związane ze stale rosnącą liczbą urządzeń korzystających z sieci bezprzewodowej. Na początku obiecałem Wam konkurs. Szczegóły znajdziecie w komentarzu pod tym filmem. Zapraszam Was do udziału, bo nagrody są naprawdę zacne i tak szczerze to sam mam ochotę na ten berliński popcorn.